Cześć, ja jestem Yuno i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Shadow Warrior. Tak, już widzę, że trzeba będzie tu się trochę skupić, bo widzę znowu tego dużego przeciwnika, przynajmniej tak mi się wydaje. Trafię go stąd? Chyba tak. Dobra, już widzę, że się wkurzył i wysyła swoich przydupasów i sam strzela do mnie, albo przydupasy do mnie strzelają. W sumie to nie mam pojęcia. No, mniejsza o to, kogo, no ale ważne, żeby siekać. Jak zwykle jestem w zaskakująco dobrym humorze grając w to. No, życie, dobra, wezmę to sobie. I to może też. No co wy ode mnie chcecie? I tak nie macie ze mną żadnych szans, kompletnie. No i jeszcze jeden, no zobaczcie go. <laughs> Ale pięknie wyleciał. No już, już zdychacie wszyscy. Dobra, zaraz odstawię trik, którego ostatnio się nauczyłam. Aha, oczywiście, jak zwykle nie wyszedł. Jak to było? O tak!
Well, look at that. Meet Miyagi.
Tak. No, to było bardzo fajne, według mnie przynajmniej. Mam jakieś serducho? Gdzie jest serducho? Dobra, tak. O, właśnie. <laughs> Widzę, że coraz lepiej mi idzie. Aj, zdychajcie wszyscy. Tak, lubię mówić do moich wrogów tuż przed zabiciem ich. Właściwie ogólnie lubię mówić. Do kogokolwiek, mogę nawet do siebie w sumie. No i co? Ilu was tu zostało? Trzeba ogarnąć. O, życie wezmę je sobie. Więcej życia! Też się sobie wezmę. Wam go nie zostawię. No, nie tańcz mi tutaj makareny jakiejś. Spadek FPS-ów znowu, no ślicznie. A nudno tak z tej katany ciągle, prawda? Może jednak nie. No właśnie. Po ryju dostaniesz to. Coś wybuchło za mną chyba. <laughs> Dajcie mi życie. Chciałam zaszarżować, drzewo mnie zatrzymało.
Właśnie. <laughs> Nie wiem. Wow. To mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo przyda. Szczególnie przy właśnie spadku FPS-ów, w których to właściwie mam malutką orientację w tym, co się dzieje. O kurczę. Tak, tu jest życie. Chciałabym zniszczyć tego głównego jakby i tych może strzelających. Ale kompletnie nic nie widzę przez ten spadek FPS-ów. Nie wiem, te ustawienia graficzne chyba będę musiała kompletnie przestawić na jakieś o wiele, wiele niższe. Jak to było? Dobra, coś takiego. Chcę życie. Ładujemy sobie życie. O mój Boże, to się nie uda. Czuję, że zaraz umrę. Zdychaj, zdychaj, zdychaj. Demonie ty. Siło nieczysta. A ty mi nie wysyłaj ich tu jak najwięcej. Co, okej? Weź, kolego, nie lubię cię. Dobra, utworzył chyba tarczę. Dajcie mi życie. <laughs> Lubię ich, naprawdę. Wow, ich jest cała armia. Dobra. Kurde, nienawidzę tego spadku wszystkiego. Ej no, nie chowaj się. Dobra, potępię was trochę, czemuż by nie. Dobra. Wow. Ale ja jestem elokwentna dzisiaj. Nie ma co. W sumie zawsze w tej serii. Tyle się w niej dzieje, że czasami zapominam gadać. Furia aktywna i w ogóle furia dobra rzecz, ale <clears throat> ja jednak wolę mieć tego życia zapas. Kurczę, muszę zrobić cięcie, zaraz wracam. Okej, już jestem, herbatka jest, mogę mówić normalnie, bo pewnie to było słychać, że tak jakoś słabo mi szło. Nie wiem, ile jeszcze po tej chorobie będę się męczyć z tym zdrowiem, w ogóle ze wszystkim. Aj. Na razie mamy tylko hordę demonów. Aj. Nie, nie chcę tego. O właśnie, chcę to. Zaraz go ubiję. To nie może być aż takie trudne.
Może kusza? Kurde, no nie strzelaj we mnie wszystkim, co masz. Tylko ja tak mogę. Jest, udało mi się. Teraz wyssiemy trochę życia od kogoś. No. Sobie pobiegamy od nich. Pouciekamy raczej, pobiegamy od nich. Ale żem się wypowiedziała. Ho, ho. No. Dobra. Przepraszam, że nic nie mówiłam przez dłuższy moment. Ta seria będzie chyba raczej taka prawie nie ma. <laughs> Ale to dla mnie się podoba, no. Jest rozlew krwi, jest wszystko, czego można zapragnąć w grze komputerowej. Tam ktoś strzela, ale i tak jest bezużyteczny. Czemu on przede mną klęka? No ja rozumiem, że ja tu jestem mistrzem katany, no ale... No. Wszyscy, wszyscy, tak? A ja tutaj dostałam coś w międzyczasie, tylko nie wiem, czy... Chyba punkt karmy. No właśnie. A co to jest? A niechaj będzie. I tak tego nie ogarnę, no ale... Spróbuję przynajmniej. Nie chce mi się tu patrzeć, czy czegoś przypadkiem nie zostawiłam, więc idziemy po prostu dalej. Czy tu coś jest? Nie, ściana. W dodatku z cegieł zrobiona. Tak, ja i te moje opisy. Czemu ja ciągle powtarzam tak, ja i coś tam, coś tam. Wow. Chcę tam wejść. <laughs>
There she is. Calm down. She can't fight. She's a whisperer.
Miejmy nadzieję, że on mnie nie okłamuje.
Whisper? A puppet handed by an ancient in case of a heart blade.
Szeptacz? Kim jest szeptacz? Mogę wyjąć katanę i coś mu zrobić?
That's fucked up.
Ukucnę przy nim.
Actually, it's quite clever. No creature from the shadow can even hold the nobitsura kage. They call it the Shadow. But whisperers, they can touch it. They're from the shadow, but they aren't technically one of them. She's a courier.
Okej, czyli ja mogę to wziąć bez problemu, prawda?
Here we go. Okay. Easy. Easy now.
Wow.
Finally.
Serio jest słaby. Chcę mu uciąć łeb. Ha. Co? Fajny wyraz twarzy. Czy coś zepsułam?
I thought the ancients were eternal, that I, like you, was beyond change. But then I saw you for the first time, and you looked for pity in my eyes. To my amazement, you almost found it. That memory has haunted me ever since. Still, your crying eyes nourished the realm with rain. Until Xing climbed to your temple, chalice in hand. Forgive me, sister. I did not foresee his treachery. Thanks to his poisoned cup, I saw you a second time, though not the way I would have liked. Xing's poison took you away, and with you, the rain. I took his head for it, followed my orders, but I believed them just. Still, you slept, and the rain withered in morning. I thought that I was beyond change, but now I sacrifice my memories of you. Allow a seal of blood to steal your image from my heart, and forget you, my only beloved.
No, muszę przyznać, że ta historia, którą zakończył się ten poziom, była bardzo ładna i ładnie zilustrowana. Wow, mamy jeszcze więcej niż ostatnio, czyli tam 157, czy ile mieliśmy? Czyli ciągle za mało. Zobaczcie, 8 na 11 sekretów, czyli jeszcze 3 i mielibyśmy wszystkie, aż dziwne, naprawdę. No nic, nie pozostaje nam wiele możliwości jak kontynuowanie gry. Wow, widzę, szykuje się jakiś ognisty, piekielny poziom pełen lawy. No, już nie mogę się doczekać. I to nie była ironia, serio.
I wciskamy cokolwiek. <laughs> Rozdział 6. Ciekawe, ile ta gra ma rozdziałów. Nie ma to jak w domciu. O, z tym to się zgodzę. W domciu pewnie mamy dużo pieniążków.
Where the hell are we? Is this... Holy crap. Is this...
The Shadow Realm. Home sweet home. Not looking so sweet right about now, though.
How did we get here?
My guess is when you destroyed that whisper, the memory sucked us through. But what the hell happened to this place? It's like everything just crumbled. Something is wrong.
Może jakiś bunt demonów czy coś.
Was something right for a second? Did I miss it? Whatever happened, you got yourself back home.
Aha, no i zniknął. Świetnie.
But I'm not staying.
No właśnie.
I didn't plan this, but I understand. You're confused.
I could give a shit how it happened. How do I get home?
No właśnie. Wydostań się z krainy cieni, no.
There's something I should tell you.
Że takie mam zadanie, to się domyśliłam.
There are three swords that go by the name Nobitsura Kage.
Ale ładnie tu jest.
Each is said to carry a piece of the legendary weapon.
Przynajmniej to.
A piece. So what? It doesn't work on its own?
Not at its full ancient killing capacity, no.
Oh, wonderful.
<laughs> Coś się dzieje? Nie, dobra. Znaczy coś się zrobiło, ale nie wiem co. Wow. Latarka? Jest. Niby mało daje, ale zawsze coś. O mój Boże, ten klimacik. Normalnie czuć go na plecach, nie wiem, pewnie tylko ja mam ciarki na całym ciele, bo tylko ja w to gram, a wy to oglądacie. Kurczę. Robi to wszystko wrażenie. No nic. Aż boję się iść dalej. Mam podejść do wielkiego topora? Nie zabije mnie? <laughs> Co? Mogę coś z nim zrobić? Nie wiem. Dobra, mogę tu podejść? Tam? Nie? Nic? Może mam topór rozwalić? Czuję, że coś się dzieje.
That's Gozu? His memory is swallowed.
Nie.
That's his own. Yet that often is quite beautiful.
Co, proszę? Mamy bossa. Jak ja mam go zabić niby? Przepraszam.
Czyżbym au miała osłabiać go, strzelając w te...
Am I supposed to defeat him?
Shoot the glowing crystal armor.
No właśnie, wiedziałam. Ale ja mu nic kompletnie chyba nie robię. On za to dla mnie wręcz przeciwnie. Ale zaraz mam celować. Co mam celować? A, chyba mam tą zbroję jego powolutku niszczyć. Auć, coś się dzieje?
That crystal on his armor. Quick, destroy it.
Ale że co? Jak mam to... Mam to jakoś niszczyć? No nie, tylko nie przeładowanie. Dobra. Ogarniam już mechanikę tego chyba całkiem. Nieźle, au! Czemu ja nie mam takich palących oczu? Strzelamy w to. Dobra. Wow, chyba wpadł w gniew. Nie wiem, jakiś atak furii czy czegoś takiego. I chyba nam się przydadzą pieniążki na amunicję. Tak, nie chcę źle wróżyć, ale może być kiepsko. Kamyczek, mogę celować w kamyczek. Dobra, zniszczę go, zniszczę go. Tak, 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 strzelaj, Lo Wang, strzelaj jeszcze troszeczkę. Błagam, tylko nie miej przydupasów dla odmiany. Wszyscy inni. Nie, demoniczne oczy! Au, nie pal mnie! Odwal się! No kurde, jak ja mam od tego uciekać niby? To jest nie do wykonania. Dam radę, dam radę, spokojnie, mam amunicję. Czy to coś daje? Jest! Strzelamy, strzelamy, strzelamy. Jest! Spróbujemy teraz nogę mu rozwalić. Może go tym samym unieruchomimy albo coś. Nie, nie skacz, nie skacz. No nie, to się źle skończy, na pewno. Ale dobra, strzelam, cały czas strzelam. Przeładuję. <laughs> Nie. Nie bij mnie. Nie, demoniczne oczy, uciekam. Czyżbyś do mnie nie dosięgał? Mam nadzieję.
Nie, dwie nogi to za dużo, on jest za szybki. Cholera. Nie skacz. Ała! Dobra, strzelamy, strzelamy, strzelamy. Lo Wang, uciekamy. Mało amunicji, bardzo mało. Au! Kurde. Błagam, nie. Apteczka. Czy to była ta noga, którą cały czas atakujemy? Uciekamy! Czy on nas zdepcze? Nie, on nas nie zdepcze, nie da rady. Ta noga jest już blisko. No już, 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 już jest. Pod którym jest ta kusza moja wspaniała kochana? Wow. Nie. Dobra, to się nie udało kompletnie. No nie, Lo Wang, biegnij, kochanie, biegnij. Tam jest apteczka, jest. Do... Ach. Nie, to naboje. Chcę to wszystko. Gdzie jest? Jest. Naboje się bardzo przydadzą. On sobie drepcze za nami. Trzeba biec, biec jak najszybciej. Nie no, całe szczęście, że one tu w ogóle są, bo byłoby kiepsko z nami. Nie, demoniczne oczy. <laughs> Czemu on ma lasery zamiast oczu, a ja nie? Ja też takie chcę. Okej, panie kolego, chodź tutaj. Jest. Strzelamy, strzelamy. No, zniszczę go. Jest. Już mamy połowę taką bardzo podniszczoną. Pozbieram sobie jakieś dobrodziejstwa. No nie, no gdzie mi z tym laserem po ryju? Zostaw! No nie, no, zjechał mi życie, wszystko mi zjechał. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, widzę go. Tak, tak, poskacz sobie, poskacz sobie. Wow, nie, nie chcę umierać, na pewno nie. Tak, ładujemy życie. I kończę tutaj odcinek, więc resztę bossa pokonamy w kolejnym. A na razie dzięki za oglądanie. Wow, i no cóż. Jestem z siebie dumna, że jeszcze nie zginęłam. <laughs> No dobra, a na razie cześć wszystkim!